Cześć!
Cześć! Przygotowałyśmy dla Was kolejny poradnik, ale tym razem skupimy się na sprawach domowych. Zabawimy się w takie perfekcyjne panie domu i przedstawimy Wam sposoby, jak w naturalny sposób i najskuteczniejszymi metodami naszych babć uporać się z wieloma problemami w prowadzeniu domu. I zaczniemy chyba od największej zmory, czyli plam. Jeżeli się nie obrazicie, my posłużymy się tutaj pomocami, ponieważ tych metod jest bardzo dużo i boimy się po prostu, że będzie nam ciężko wszystko spamiętać.
Niektóre przepisy są trochę skomplikowane, dlatego mamy to zapisane.
Tak. To lecimy.
No i tak, no jak wiecie, przynajmniej według nas najczęstsze plamy to są plamy z długopisu. Ciągle powstają codziennie i coś się zawsze ubrudzi. No i teraz tutaj zbierzemy Wam wszystkie sposoby na wszystkie plamy. Będziecie miały to w jednym miejscu, nie będziecie musiały szukać. No i tak, plamy z długopisu najprościej wyczyścić chłodną szmatką lub wacikiem nasączonym denaturatem. No ale jak wiadomo, nie każdy ma w domu denaturat, więc nie dla każdego ten sposób będzie wygodny. Ale żeby nie kupować specjalnie denaturatu, no to mamy sposób kolejny, czyli to jest namoczenie plam w kwaśnym mleku. No i to polega na tym, że zabrudzone ubranie czy materiał należy namoczyć w kwaśnym mleku na kilkanaście minut, a po tym czasie po prostu wyprać. Jak nie kwaśne mleko, to następny sposób to sok z cytryny lub kwasek cytrynowy. Procedura czyszczenia plam tutaj w tym przypadku wygląda identycznie jak przy kwaśnym mleku, czyli zabrudzone ubranie należy namoczyć w soku z cytryny lub w kwasku cytrynowym na kilkanaście minut, a po tym czasie wyprać. Niezawodnym sposobem na plamy z długopisu okazuje się lakier do włosów. Należy podsunąć pod zabrudzenie papierowy ręcznik. Wierzch plamy wystarczy już tylko spryskać lakierem do włosów. Można polać też plamę zmywaczem do paznokci. Na koniec nałożyć na plamę ściereczkę, która błyskawicznie wchłonie rozpuszczony tusz. No i pozostaje nam tylko pranie i wysuszenie ubrania czy materiału. Tylko tutaj, jeśli chodzi o zmywacz do paznokci, to taka nasza uwaga, żeby to raczej stosować do ubrań białych, bo kolorowy to już różnie może z tym być.
Białych.
Wiecie jak jest. Teraz, jak już plamy z długopisu mamy za sobą, to kolejnym zmorą są plamy z potu. No i tutaj też mamy kilka sposobów.
Może jako pierwszy przedstawimy amoniak. Plamę zwilżamy wodą, po czym ustawiamy nad otwartą butelką amoniaku, żeby opary rozpuściły plamę. Pamiętajmy, żeby tego nie wdychać. No i teraz Wasze pytanie, skąd wziąć amoniak? Więc amoniak można kupić w każdym sklepie spożywczym, w dziale tam, gdzie są wypieki, proszki do pieczenia i tak dalej, to tam można kupić amoniak w proszku, no to trzeba go sobie rozrobić i żeby był płynny.
Z zakładów azotowych.
Natomiast płynny amoniak możemy kupić w sklepach typu Leroy Merlin czy Castorama. Tam w dziale, gdzie on może być, tam gdzie pewnie farby, tam gdzie rozpuszczalniki, coś tam powinien być.
Rozpuszczalniki.
W każdym razie to kosztuje kilka złotych, więc
Coś koło 6 chyba, jak sprawdzałyśmy.
no, coś koło 6 zł, a na plamy z potu działa dobrze, więc jak nie miałyście dotąd sposobu dobrego, to ten jest dobry. Polecamy. Kolejnym sposobem na plamy z potu jest woda z sodą i wodą utlenioną. I teraz proporcja to jest 1 do 1 do 1, czyli każdej substancji jakby po tyle samo.
Tyle samo.
I nanosimy to bezpośrednio na plamy, czekamy 45 minut i potem pierzemy po prostu materiał czy ubranie w letniej wodzie z dodatkiem normalnie proszku do prania, tak jakbyśmy prały normalnie. No to tak, jak nie amoniak, jak nie soda i woda utleniona, to mamy połączenie soku z jednej cytryny oraz łyżki soli. Czyli sok z jednej cytryny, łyżka soli i to jest super wybielacz. No ale to już w ogóle te sposoby to chyba na białe raczej ubrania. Bo amoniak też może zmienić kolor, woda utleniona może zmienić kolor i sól i cytryna to raczej nie.
Ale z reguły to właśnie białe podkoszulki żółkną nam strasznie pod pachami.
No właśnie, raczej tak.
W kolorowych to tego tak nie widać.
No i czarne jeszcze, czarne się z kolei robią takie białe.
No, no, no.
No. No to wystarczy polać plamę sokiem z cytryny, posypać solą i pocierać tak, jakbyśmy wykonywali pranie ręczne. Dobrze jest też zamoczyć plamę w roztworze wody i wody utlenionej, czyli też proporcja 1 do 1 na około pół godziny. Dodana do tego roztworu soda jeszcze bardziej wzmocni działanie tego wybielacza. Natomiast żółte plamy pod pachami odzieży kolorowej można skutecznie usunąć za pomocą octu kuchennego. W tym celu sporządzamy roztwór z 4 łyżek octu, dobrze mówię?
Mhm.
Pamiętam, tak?
Tak.
Najlepiej białego tutaj, oraz 2 szklanek wody. Obydwa składniki łączymy i nakładamy na plamę. Odzież w tym stanie należy pozostawić na około pół godziny. Po upływie wymaganego czasu wystarczy uprać odzież w zimnej wodzie, no i gotowe.
Ocet jest znany z tego, że gdy dodamy go do prania, zapewni ochronę intensywnych kolorów ubrań.
W ogóle zauważcie, że jak niektórzy stosują takie naturalne metody prania, to używają takich kulek, nie pamiętam, takich suszony trochę wygląda jak kasztan i one też właśnie intensywnie śmierdzą octem. Ja akurat nienawidzę zapachu octu, nie jem go, więc
No, ja też nie. Znaczy ja lubię ocet jeść, ale do galarety, najlepsza jest galareta.
ja nie. Do galarety też nie jem octu. Nie jem octu, galarety z octem.
Ale można też z sokiem z cytryny jeść galaretę.
No i właśnie z tym jem.
No dobra, no to już mamy tutaj to i jeszcze jeden sposób. Mamy jeszcze jeden, dobrze mówię?
Tak.
Tak, jeszcze jeden na plamy z potu.
Sól.
To jest sól. Plamę zwilżamy wodą, po czym nakładamy na nią 3 łyżki soli i zostawiamy na 30-40 minut, a na koniec spłukujemy sól i pierzemy odzież.
Sól też stosuje się przecież do wybielania, do czyszczenia biżuterii, bo zalewa się, wkłada się aluminium, folię aluminiową, wkłada się biżuterię i zasypuje solą i zalewa wrzątkiem.
No, oczywiście tak. Tak. Tak, i mamy czyste srebro.
Tak jest. Kolejny problem, z którym wielokrotnie się borykamy, jest to lakier do paznokci. Co prawda w dzisiejszych czasach bardziej stosuje się lakiery hybrydowe, a niektórzy w ogóle nie malują paznokci.
Ja czasem maluję, jak mam czas, ale to wtedy zwykłym lakierem.
No ale generalnie zdarza nam się,
No oczywiście, mi tak się zdarza, bardzo często.
że gdzieś nam się ten lakier wyleje czy coś. Także na przykład, czy na obrus.
Tak, na dywan na przykład.
Także sposobem na lakier do paznokci jest namoczenie zabrudzenia w roztworze kwasu cytrynowego. Następnie musimy zaprać to szarym mydłem, na przykład takim białym jeleniem, i zeskrobać zabrudzenie miękką szczoteczką, na przykład taką do zębów.
Biały jeleń. No.
Kolejnym sposobem jest również zastosowanie lakieru do włosów, tak jak wcześniej Agata wspominała na temat długopisu. I plamę z lakieru do paznokci spryskujemy lakierem do włosów i zeskrobujemy za pomocą miękkiej szczoteczki. Delikatnie wycieramy potem papierowym ręcznikiem, żeby zabrać ten nadmiar. No i oczywiście bierzemy. Możemy również wykorzystać do tego sodę czyszczoną, którą mieszamy z ciepłą wodą i delikatnie ścieramy zabrudzenie szmatką bądź płatkiem kosmetycznym. Kolejnym problemem, z którym się spotykamy, jest czerwone wino. I tutaj Was mogę Was zaskoczyć, że na czerwone wino skuteczne jest białe wino. I nadmiar takiego wylanego wina zbieramy ręcznikiem lub szmatką. Następnie plamę polewamy białym winem, które zawiera kwas neutralizujący barwnik. Wszystko ścieramy szmatką i pierzemy. Najpopularniejszym sposobem, chyba takim, który zna każdy, na usunięcie plam z czerwonego wina jest posypanie plamy dużą ilością soli. Sól wchłonie wodę z wina, a także jego barwnik. Następnie materiał należy dobrze wypłukać, a dopiero potem wrzucić do pralki i wyprać.
Dobrym sposobem na usunięcie plamy z czerwonego wina jest również zwilżenie jej kilkoma kroplami wody utlenionej 2%. Jeśli plama z czerwonego wina jest na kolorowej tkaninie, wodę utlenioną należy rozcieńczyć ze zwykłą wodą i nie pocierać zbyt mocno, a następnie wypłukać ubranie w czystej wodzie.
No i teraz już,
To może teraz to byś powiedziała coś o krwi?
no o krwi powiemy, to już ostatnie plamy, najpopularniejsze.
Tak.
No i sposób, który znają chyba wszyscy, to jest moczenie plamy w zimnej wodzie.
Dokładnie.
No i to robimy, moczymy jak najdłużej, a potem po prostu pierzemy
I po problemie.
i po problemie. Jeśli by to nie pomogło, bo jak jest jakaś plama uporczywa, taka zaschnięta, to wystarczy posypać solą kuchenną i zostawić na około 60 minut, a później spłukać obficie bardzo zimną wodą. To jest taki trochę sposób lepszy, znaczy w sensie, no taki, że no, działa.
Ja do tej pory zawsze stosowałam wodę zimną.
Ale to nie zawsze działa, bo jak jest zaschnięta taka plama, że nie upierzesz od razu, to jest już gorzej, to zostaje wtedy taka żółta plama, a jak polejesz wodą, już ciężko to odebrać.
No jak jest zaschnięte, to już gorzej. No tak.
No, więc solą posypujesz i działa, bo sprawdzałam. Wystarczy nanieść kilka kropli wody utlenionej, również bezpośrednio na plamę, potrzeć oraz zmyć w zimnej wodzie. Bardzo zabrudzone materiały możemy płukać w wodzie z dodatkiem wody utlenionej w proporcji 200 ml wody utlenionej, czekajcie, już 200 ml wody utlenionej na 1 litr czystej, zimnej wody. No i następnie oczywiście płuczemy. Doskonałe rezultaty w usuwaniu tych plam można też osiągnąć przy użyciu zwyczajnego płynu do mycia naczyń. Jest znakomitym rozwiązaniem w przypadku tkanin delikatnych, ponieważ zastosowanie płynu nie zniszczy ich struktury. No i podobnie dobrze działa szare spienione mydło, czyli taki biały jeleń spieniony. No, także teraz już wszystkie plamy usunięte, to możemy <laughs> spróbować umyć okna.
Zbliżają się święta już niedługo, także pewnie wszyscy teraz będą okna myli na potęgę.
No, teraz będą porządki.
Tak jest.
Akcja błysk teraz będzie zaraz.
Tak. Także mycie okien podejrzewam, że jest utrapieniem dla większości z Was. Po pierwsze, dlatego, że trzeba się namachać. Po drugie, dlatego, że zostają smugi, a my szorujemy i szorujemy, a smugi są nadal. Także podstawową zasadą mycia okien jest to, że nie myjemy szyb mocno nagrzanych, bo środek czyszczący będzie szybko wysychał i nasza praca pójdzie na marne. Po drugie, nie wycieramy szyb suchą ścierką, bo pył porysuje nam okno, a tego już niestety w żaden sposób nie usuniemy, jak bez wizyty u szklarza i wymiany szyby.
Można przygotować naturalny płyn do mycia szyb, który będzie się składał z jednej szklanki octu na 4 litry wody lub możemy do 2,5 litra wody wcisnąć sok z jednej cytryny. Nawet działa, mi się kiedyś płyn skończył, zastosowałam ten nieszczęsny ocet. Zapach nie był zbyt przyjemny i więc miałam tylko te szyby zewnętrzne, ale poskutkowało. Gazeta okazuje się być genialnym materiałem do wykorzystania, jeżeli chodzi, znaczy jako materiał do mycia okna, ponieważ pomaga nam też zaoszczędzić koszta. Wystarczy zwilżyć okna, a następnie wyszorować je gazetą. Musimy tylko pamiętać o jednej rzeczy, że to nie może być gazeta typu Teletydzień, Klaudia, czy nie wiem, co tam mamy jeszcze, Tina, tylko mówimy,
No nie taka kolorowa i nie taka śliska, żeby nie były śliskie, tak.
tylko mówimy o tych starodawnych papierowych gazetach typu Agora, nie wiem, jakiś tam Dziennik Rzeczpospolita, Gazeta Prawna, takie, tak.
Tak. Takie codzienne gazety.
Dodatkowo, jeśli macie problem z parującymi oknami, to mamy dla Was rozwiązanie. A tym rozwiązaniem jest, słuchajcie, gliceryna. Wystarczy gliceryną, kilkoma kroplami dosłownie, nasączyć stare nylonowe rajstopy, takie zwykłe, jakie zakładamy, 15, 20, tak, takie cieliste. Przeszyć okna i dzięki tej sztuczce okna nie będą nam tylko, znaczy inaczej, nie będą nam nie tylko parować, ale nawet kurz nie będzie się do nich przyczepiał. I teraz może poznajmy kilka naturalnych środków do sprzątania, bo na pewno każdemu z Was nagle się coś skończyło w samym środku i sprzątania jest, załóżmy, nie wiem, wieczór, a Wy nie macie już gdzie pójść, albo Wam się nie chce, Was strój nie pozwala na to, żeby udać się do sklepu. Także przedstaw nam proszę ekologiczne środki czyszczące.